No bardzo często gra się przerzuca na, na życie prywatne, nie?
Mhm.
Mm, Ja na przykład miałem takie sytuacje, że nie wiem, nie chodziłem do szkoły, tylko szedłem do kafejki internetowej i przesiadywałem przy grze, żeby mieć wyższy level, nie? Także to są...
Bardziej chodziło mi też o coś takiego w sytuacjach tych takich konfliktów, tak?
Hmm?
No jeżeli mam z kimś konflikt w normalnym świecie, no to to bezpośrednio czuję, tak? To jest, że tak powiem, prawdziwy konflikt, tak? Mam z kimś niesnaski, no normalnie, tak? W, w realnym świecie, tak? Na ile, jeżeli pokłócę się z kimś, czy zwyzywam, czy, czy dojdzie do jakiejś wymiany zdań, yy, na przykład w swoim przypadku jak jest, na ile, na ile ty to czułeś jako, jako też prawdziwe, nie? A na ile w cudzysłowie, że to się w sumie tak naprawdę nie dzieje, bo to jest w grze, tak? To nie jest naprawdę. Czy to był taki podział, że to jest, to jest naprawdę, a tam to nie jest naprawdę, czy to się w jakiś sposób zlewa, nachodzi?
Nie, w moim przypadku tak akurat ja nie miałem, nie? Ale czasami się na przykład denerwowałem, jak nie wiem, jak ktoś mi przychodził, mnie tam powiedzmy zwyzywał czy coś takiego, no to się denerwowałem wewnętrznie albo po prostu ten, no to podbijałem na przykład, zabijałem go albo pisałem do kolegów i tyle, ale jakoś specjalnie na przykład mnie takie rzeczy nie denerwowały czy coś takiego, no sobie bardziej to tłumaczyłem tym, że może siedzi jakiś tam, nie wiem, dziesięciolatek i nie wiem, nauczył się przeklinać i powiedzmy tam mnie zwyzywa, nie? Albo jakiś tego typu konflikt.
Czyli nie przyjmowałeś tego do siebie, to nie, nie robiło jakiegoś wrażenia potężnego.
Nie. No, w moim przypadku nie, no ale no mówię, są ludzie, powiedzmy moi znajomi, którzy, którzy się na przykład strasznie, nie wiem, denerwowali czy coś takiego, no i później powstawały właśnie takie wojny czy czego tego typu.
No. No a jak na przykład o tobie osobiście, nie? Takie pytanie bardzo, bardzo yy, może głębokie, nie? <laughs> Znaczy głębokie czy trudne do, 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 do udzielenia odpowiedzi. A no ale jak ciebie na przykład tobie coś nie poszło, nie? W wyniku, nie wiem, działania innego gracza, no to też reagowałeś na niego ostro jakoś? Na, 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 czy, czy przyjmowałeś to spokojnie? To jest gra, on wygrał, prawda? Czy jak?
Nie, nie, ja się denerwowałem, akurat tak jak mówię, dlatego w- jak coś mi nie poszło, to pisałem od razu do kolegów, jakoś to załatwiałem, no i później powiedz,
A do człowieka, który, który był jakby przyczyną?
nie, no to po prostu lecieliśmy go, że tak u nas w grze było zawsze hunted, nie? Był hunted, czyli już po prostu miał po grze, nie? Czyli, że zawsze co zaczął grać, no to po prostu go zabijaliśmy, czy coś takiego, nie? Także on miał praktycznie po grze, no bo tak jak mówię, miałem dość w cudzysłowie duże plecy w grze i zawsze to jakoś załatwialiśmy w stronach gier, nie? No. No ale kiedyś też pojechaliśmy do tego właśnie miasta, no to tak jak mówię, to już był taki konflikt ten nasilony, że pojechaliśmy, pamiętam, że nas policja wtedy spisała za zakłócanie ciszy.
Jasne. Ale właśnie jeszcze dopytam, czyli to pojechaliście do ludzi, których w ogóle nie znaliście wcześniej.
Nie.
To byli ludzie poznani w grze.
Znaliśmy tylko... Tak, to znaliśmy ich.
Ale oni podali adres, powiedzieli tu nas i tu znajdziecie.
Nie, znaczy no akurat w tym, bo to było małe miasto, wiedzieliśmy, że jest tylko jedna kafejka internetowa, oni za dużo nie było wtedy jeszcze, nie wiem, stałych łączy w ogóle i po prostu wsiedliśmy w dwa samochody i pojechaliśmy do tej kafejki, nie?
Mhm.
I znaliśmy tylko ludzi po, po prostu po nikach y, z, z gier, nie?
Mhm.
No i się po prostu pytaliśmy, nie? Ty jesteś ten? A on mówi, nie, nie, to tam coś tam się tłumaczyli, nie? No, ale rezultat tego był taki, że spisała nas policja, my się pogodziliśmy z częścią z tamtych i później zaczęliśmy po prostu żyć normalnie, nie?
Aha.
Czyli do tej pory powiedzmy mam jakiś kontakt z nimi, pomimo tego, że ja już nie gram długo, ale nie wiem, no powiem szczerze, że sympatyczni kolesie, że tak powiem, i można napra- naprawdę nawet gdzieś spotykam, nie?
Jasne.
Czy na dyskotece, jak jestem u siebie, czy gdzieś tam i normalnie cześć, cześć i jakiś ten kontakt jest.
Wspominałeś też o tym, że to gra wymagała czasami od ciebie, przynajmniej w twoim przypadku tak było, no nie wiem, jakiegoś włamywania się komuś na konto. W czym była rzecz właściwie? O co to, o co to chodziło? Jak to, w jaki sposób włamanie się na czyjeś konto, na przykład pocztowe, czy na czyjąś, na czyjś, na czyjś, na czyjeś konto w grze? Jak to się, znaczy jaki to ma sens? To, co to daje jakby w grze? W sensie jaki, jakie, co się uzyskuje dzięki temu?
No to na przykład, y, nie wiem, y, jak żeby uzbierać jakąś tam kasę czy coś takiego, to trzeba, nie wiem, poświęcić tydzień czasu przy grze, ale na przykład jak ja umiałem się powiedzmy komuś włamać na konto i zabrać mu to wszystko, no to miałem tydzień czasu do przodu, nie? Czyli po prostu mogłem sobie kupić dzięki temu lepszą broń, czy tam zbroję, czy coś takiego, nie? I, i jakoś, nie wiem, ja miałem z tego po prostu satysfakcję, nie? Że mogłem komuś tam powiedzmy trochę po, popsuć, nie?
To coś znaczyło, że ktoś to potrafi zrobić, nie? Że potrafiłeś to zrobić, to budziło jakieś uznanie innych ludzi, to, to oni okazywali to jakoś, mówię o innych ludziach ze środowiska czy innych graczach. To, że ktoś to potrafi zrobić, to, to, to dzięki temu znaczył coś więcej, czy...
Nie no, każdy się raczej bardziej <laughs> bał, powiedzmy, u mnie na komputerze logować albo gdzieś w kafejkach internetowych, gdzie powiedzmy byłem wcześniej, nie? Także, także no to bardziej może nie postrach czy coś takiego, no bo powiedzmy jakichś tam swoich, nie wiem, e, bliskich znajomych, yy, nie, no powiedzmy nie zabierałem im tego, bardziej jakimś dzieciakom, którzy, nie wiem, wydawali kasę normalną, powiedzmy, szli, okłamali rodziców, kupili coś w grze, yy, jakieś tam rzeczy, no i później im to po prostu zabierałem, nie?
Mhm.
Bo
Czy to były też konta innych ludzi, nie graczy na przykład?
tak, tak. Znaczy, bo to głównie chodziło po prostu o keyloggery, nie?
Mhm.
Czyli co zostanie wciśnięte na klawiaturze, to się zapisywało, nie? Także obojętnie, czy ktoś, nie wiem, siedział na czacie y, przed y, kimś, kto grał i pisał sobie coś, czy wysyłał maila, czy wiadomości, no to wszystko ja to, ja to wszystko miałem w jednym pliku, tak.
Mhm. Można było przeczytać.
W pliku tekstowym, nie?
Mhm. I co można zrobić z takimi, co, co mogłeś zrobić na przykład z takimi informacjami? Czy to można było w jakiś sposób, yy, czy sam w ogóle w jakiś sposób później wykorzystywałeś te informacje, czy to można było yy, coś, mając, to, mając tą wiedzę, można było coś zrobić, czy...
Znaczy, to zależy, no. Jeżeli powiedzmy siedziała jakaś znajoma, nie wiem, y, chwilę wcześniej i na, daję taki przykład, i mi się podobała, no to na przykład mogłem wiedzieć, nie wiem, co tam pisała, czy coś takiego, nie?
Mhm.
Jeżeli ktoś był powiedzmy nie, nieznany, no to można było, nie wiem, jakiegoś takiego w cudzysłowie psikusa zrobić, nie? Czyli jak ktoś pisał na przykład maila do jakiegoś tam chłopaka poznanego w internecie, no to jak ja miałem kody do jej poczty, no to mogłem wysłać sobie, swo- że tak powiem, ze sw- tak, znaczy tam parę razy, nie?
Zdarzało się to?
Albo też miałem taką po prostu.
Aha. Aha, że, że zaingerować tę korespondencję jako samemu.
Tak, tak, tak. Czyli coś tam napisać, nie wiem, tam nas wyzywać i, i po prostu koniec, nie?
Aha.
Ale też miałem często tak, że zmieniałem powiedzmy hasło, pocztę. Nie miałem z tego żadnych korzyści, ale bardziej chyba taką.
A ktoś miał z tego kłopoty, bo on dzięki temu co, nie wszedł na swoją pocztę na przykład, nie odczytał wiadomości.
Znaczy, nie wszedł na swoją pocztę i, a ja miałem po prostu z tego, nie wiem, taką cichą satysfakcję wewnętrzną, nie? I, i tak, nic w ogóle zero korzyści dla mnie, nawet zmieniałem hasło, później nie pamiętałem, ale ktoś musiał sobie nową pocztę zakładać w ogóle, nie?
No tak, i ktoś do niego wysłał na przykład listy, to on już tego nie odebrał na przykład. Ale to było, Czyli można powiedzieć, że to był rodzaj jakiejś, nie wiem, bezinteresownej złośliwości?
No tak, bardziej tak, bo no, nawet niektórych osób po prostu nie znałem, widziałem tylko tam login czy coś takiego.
Aha. Mhm. Co się stało na przykład, bo rozmawiamy o przeszłości, nie? Co takiego nastąpiło gdzieś tam dla ciebie w twoim życiu, że, że powiedziałeś w pewnym momencie, okej, yy, no na przykład teraz, no nie, nie wiem, nie zajmujesz się takimi rzeczami. Jak to, jak, dzięki czemu na przykład, czy dlaczego na przykład w tej chwili nie, nie, nie wchodzisz w takie tematy?
Czyli nie wiem, mówić to o leczeniu?
Nie wiem. Jeżeli to akurat, można powiedzieć, że to akurat było...
No tak, no między innymi, no bo po prostu w... miałem różne problemy, że tak powiem, w życiu prywatnym i też miałem y, z narkotykami, bo też się to wiązało akurat z graniem w gry.
Mhm.
No to był, jakby nie było, to trochę był moim zyskiem. Y, Po prostu pojechałem na leczenie do środka, y, skończyłem leczenie, parę rzeczy po prostu zrozumiałem, zacząłem postrzegać inaczej, no i po prostu no stwierdziłem, że to jest bez sensu, nie?
Mhm.
Nawet jak teraz o tym mówię i sobie czasami się zastanawiam, że nie wiem, kradzenie kont powiedzmy, nie wiem, piętnastolatkom to było po prostu bez sensu, nie? Gdzie tak naprawdę zero korzyści z tego miałem, nie?
Mhm.
Albo powiedzmy okradanie jakichś tam, nie wiem, dziesięcioletnich dzieciaków, którzy mają bogatych rodziców, nie? Także, także no to bardziej chyba po prostu i dojrzałem i, i też na parę rzeczy zostałem po prostu ukierunkowany, nie?
Mhm.
Bo jak przyjechałem do ośrodka, no to po prostu miałem dwie diagnozy, nie?
Mhm.
Jedną to po prostu narkotyki, a drugą po prostu internet i komputer, nie? Także też zacząłem w, w późniejszym...
Czyli rzeczywiście, właśnie wróćmy trochę do tego tematu, rzeczywiście to dużo czasu zajmowało to granie?
Grania? Tak, no ja miałem akurat taką sytuację, y, że wstawałem rano od komputera, no bo grałem całą noc, powiedzmy, no, pod wpływem narkotyków.
Mhm.
Wstawałem rano, szedłem do szkoły na do dziewiątej czterdzieści, jak miałem na ósmą dziesięć, to szedłem do dziewiątej czterdzieści, na dwie pierwsze lekcje około, no i uciekałem z lekcji, szedłem do kafejki internetowej, bo od dziesiątej była otwierana. Siadałem, grałem do godziny szesnastej, siedemnastej, yy, tak jak kończyłem lekcję. Przychodziłem do domu, mówiłem, że w szkole wszystko super. Siadałem do komputera, w międzyczasie wychodziłem yy, z kolegami, powiedzmy, po narkotyki i siedziałem całą noc, nie? No i drugi dzień tak samo, nie?
Mhm.
Rano pobudka nieprzespanej nocy i no i takie no, błędne koło, no tak około, no w Tibie przesiedziałem, no można powiedzieć, no, myślę, że z około dwóch, trzech lat tak wyciętych z życiorysu, nie?
Mhm. Czyli kawał życia generalnie.
Już później nawet i na mnie Tibia mówili, bo nie wiem, jak miałem znajomych y, z takimi, z którymi brałem narkotyki, to już później się tylko, tylko do tych z Tibii, nie?
Mhm.
Jakieś nawet dziewczyny nie potrzebowałem, miałem dziewczynę powiedzmy przez Tibię, nie? Ona była tam gdzieś...
Ale prawdziwą, to znaczy prawdziwa osoba, która też grała, graczka.
Znaczy, tak, ona grała, w moim wieku była yy, i ze sobą pisaliśmy, później ze sobą dzwoniliśmy, tam się okazało, że też była przy kasie, także do mnie dzwoniła, nie wiem, po kilka godzin dziennie, nie? I jakieś tego typu historie, ale nie...
Mhm.
nie...
Ale nie było, bardziej była, i co, wystarczyła taka komunikacja, wystarczyło się z nią komunikować tak, nie było nawet potrzeby się z nią spotkać.
Tak. Tak. Znaczy były plany spotkania się, ale jakoś nie wypaliły po prostu, nie? Nie wypaliły i, i później jakoś to się wszystko...
Mm.